Dobra, musimy się wydostać do hangaru. Nie wiem, co się stało z naszą panią Skyler, chyba ją porwali. Oj, bo mnie przygniecie. O, o dziwo mnie w miarę nie przygniotło. Chociaż już było blisko. No ludzie, nie mogę tu wyskoczyć. A, bo tu jest trochę wyżej, okej. A to teraz tu sobie wyskoczę, spoko. A to co? Jakaś ciężka skrzynia, ale... No to chyba możemy sobie podładować. Pięknie. Spadowa. Dobra, to zasilenie chyba muszę wyłączyć, jeśli się nie mylę. Dobrze mi się wydaje. Nara. Policjantku. Tu coś mamy, tu też coś muszę wyłączyć. Ale to już poczekam na kolejny transport, bo nie ma się co śpieszyć. Na tamtego mógłby nie wskoczyć. To mam nadzieję, mnie nie przygniecie. Dobra, jakoś to przeleciało. Tu mamy to. Aha, wskakujemy tutaj. Czekam chyba na to. Tak, bo bez tego nie przejdę. Dobra. Idziemy. Oj, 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 już tam widzę jakieś problemy. Dobra, tu się przedrę jakoś. Ups. Dobra, tu potrzebuję ten, bo przewiduję, że ja tam nie doskoczę. Muszę poczekać na ten kontener. O, tego jak się zamaskował cwaniak, nie widziałem go w ogóle. No to już zebrałem te zasoby, więc porobione. Ups.
Spadówka, robociku, dobra. O, jakieś tutaj znowu rakiety. W ogóle tego nie widać. Które się maskuje, jest strasznie przyciemnione tutaj. Ale w końcu to jest kopalnia. O, już myślałem, że mnie to przygniecie. Dobra, jakoś udało mi się tu wskoczyć jeszcze. I co my tu mamy? Kurde, rozwalili nasz statek.
Sir, we have the disc and the girl.
And Rochard?
He is dead.
Hehe, raczej nie.
You're sure? He has a nasty habit of coming back.
Positive, sir. He's buried in a mining shaft. They managed to figure out the statue's location. It's in the old mines under the casino.
Fantastic news. Apollo, I see a promotion in your future. Meet me at the casino and bring the girl.
Ciekawe po co im ona. Nie podoba mi się to.
Fuckers. Now how the hell do I get off this rock?
Dobra, musimy zejść tutaj.
I need a plan B.
No i co teraz?
Switchblade. Xander fixed it.
Ohuhu, to jest statek.
Xander, old buddy, I wish you was coming with me. You always did appreciate a good old ass kicking. This one's gonna be the mother of them all.
To jest statek, kurde.
Maximilian's gonna get a knuckle sandwich with a side of whoop ass.
Tak ma być, no kurczę, widzę, że Rochard zna różne odzywki, dobra.